No i zła wiadomość jest taka, że kolagen jest w ogóle nieprzyswajalny, ponieważ nasz organizm nie przyswaja kolagenu. Nasz organizm kolagen trawi jak każde inne białko, które mu dostarczymy z dietą. Więc kolagen jest w naszym organizmie trawiony i cięty na mniejsze aminokwasy, z których jest zbudowany. Aminokwasy to są takie cegiełki, z którego nasz organizm buduje sobie białka, między innymi właśnie kolagen. Więc kiedy my przyswajamy duże dawki kolagenu z dietą, przyjmujemy je, to one normalnie trafiają do układu pokarmowego, podlegają trawieniu, po cięciu na mniejsze aminokwasy, a tam, gdzie w organizmie jest potrzeba, żeby kolagen został syntezowany na nowo i zbudowany, to my budujemy sobie już nasz kolagen ludzki. Więc to nie działa w ten sposób, że my kupujemy sobie preparat, na przykład taki z kolagenem wołowym albo z kolagenem rybim i nasz organizm bierze ten kolagen w całości i wbudowuje go do naszego organizmu. To działa w ten sposób, że on z tego kolagenu weźmie sobie cegły, żeby zbudować nasz kolagen ludzki.